Drogi Trygonie Wody, w ten weekend znajdujemy się w energii pełni księżyca i to w Waszych kartach widać. Dużo na poziomie myśli głowy może się dziać. U raczków w dwójce mieczy może być jakieś rozmyślanie nad osobą trójkątną w związku albo wybór pomiędzy dwoma partnerami, partnerkami. Jeśli mm, obiekt waszych westchnień sprawia wam więcej bólu niż radości, to przemyślcie to, bo to jest jakiś neurotyzm w tej karcie, jakiś, jakaś osoba o dwoistej, może kapryśnej nieco naturze. Dzięki raczki. Rybki w dwójce buław, środkowa karta, mogą rozważać jakiś wyjazd, włącznie z takim wyjazdem zmieniającym sporo w naszym życiu, na przykład podjęciem pracy za granicą. Jeśli coś takiego Wam po głowie chodzi, to dobrze się przygotujcie, tak jak ten młodzieniec, który za chwilę zaczerpnie wiedzy tego starszego, odwróconego tyłem do nas w kadrze starca, mędrca. No i skorpion. Skorpion ma szóstkę mieczy. Widzimy kobietę pozwalającą sobie pomóc, która wchodzi do łodzi. Ta łódź niestety jest najeżona mieczami, ale jest szansa, że ta kobieta dopłynie za chwilkę do tej wspaniałej wyspy po drugiej stronie wody. Mamy tutaj jakieś niepokoje natury psychicznej, może większą emocjonalność. Nie bójmy się wtedy prosić o pomoc, albo po prostu szukajmy jakichś sposobów na ukojenie, wyciszenie. Dobrego weekendu, pozdrawiam Was serdecznie.